Halo, halo. Dzień dobry. Słońce zaczęło późno wstawać generalnie. Mm. Wstałem po jakiejś tam dłuższej drzemce, krótkim śnie, tak bym to nazwał. Jadę to załadować. W sumie dzisiaj jest piątek. Nie byłem tego świadom. Jeszcze nie wiem, na kiedy rozładunek, ale... Macie czasami tak, że nastawiacie sobie budzik, żeby gdzieś zdążyć. I nastawicie sobie ten budzik z jakimś tam e, delikatnym mm, zakładką, zapasem, tak żeby nie zrobić sobie fuck upa. Żeby powiedzmy na przykład jak nie wstaniecie, to nie wiem, móc yy, nawet godzinę później się obudzić będzie ok, czy tam dwie. No i ja tak dzisiaj mam. Obudziłem się. Eee, dobra, to jeszcze sobie pośpię, nie? No to się machnąłem, potem się znowu obudziłem i tak liczę te godziny. Mówię, Jezus Maria, miałem być planowo na jedenastą trzydzieści, a przecież ja nie zdążę na jedenastą trzydzieści. Ja mam jeszcze trzysta pięćdziesiąt kilometrów, ja nie zdążę, nie? Po czym patrzę, a mi się jedenasta trzydzieści pokiczkała z dziesiątą trzydzieści. Ja nawet będę przed dziesiątą trzydzieści, ale nawet, nawet będę na, no dobra, na dziesiątą trzydzieści. Czyli jakby godzinę pokiczkałem. No, no dobra, mamy zapas. Dzień drugi mojego wojażu przedświątecznego. Także witam w kolejnym odcinku. <laughs> Pyk!
Can be anything you want. You can be everything you choose. Do not let it slip away. 'Cause if you never try it, you never know. When I was a kid, my dad used to say, don't let anything stand in your way. Stand tall, think clear. Don't let them see you ain't to fear.
I'm gonna pick myself a fight. If some deserving dirtbag a black eye, and if he swings at me, then I'll bust that Sneakers tonight. I'm feeling mean, I'm feeling mean. I'm feeling mean.
I teraz tak, e, załadowałem towar, całą jedną paletę, pięćdziesiąt kilo. I jadę z tym do Anglii, ale dopiero na poniedziałek. Jest godzina trzynasta piętnaście w piątek. Ja mam do Anglii, nie wiem, stąd sześćset kilometrów. I z tego co wiem, to gdzieś tam po drodze pod prąd się pewnie podepnę. Będę sobie stał na prądzie, także zobaczycie, jak to jest. Coś nowego. Tego jeszcze chyba na vlogu nie było, bo wszyscy, ale to wszyscy gdzieś tam z moich znajomych już nie jeden weekend stali, po prostu podpięci pod prąd na jakimś parkingu, czy to płatnym, czy niepłatnym. Nawet nie wiem, jak to funkcjonuje, bo powiem wam szczerze, że to jest praktyka, którą stosuje wiele firm od wielu lat, a ja nie miałem jeszcze ani razu okazji. Ani razu. To zawsze mi się trafiała albo długa trasa na weekend, albo, albo w ogóle trasy nie miałem, albo taką, że nie było po drodze za bardzo gdzie, więc no ten. Także taka sytuacja, ale tymczasem to ja idę spać, prześpię się za trzy cztery godzinki, potem jadę do Lidla yy, na zakupy, bo w Polsce oczywiście ich nie zrobiłem, a potem będziemy działać dalej. Także dobranoc, do zobaczenia za chwilę, znaczy ja za parę godzin. O, teraz jestem tylko ciekaw, czy mnie będą gonić za kamerę w Lidlu, czy nie. Zobaczymy. Miejsce dla piesków tam było. No powiem wam, że karton się czasami przydaje, ponieważ postanowiłem skorzystać. Aczkolwiek taktycznie to i tak źle rozegrywam, jak widać. Albo po prostu wziąłem za mały karton, ale jest jakiś ser, łosoś, szynka prosciutto, szynka parmeńska, ogólnie po włosku. A i wbrew pozorom te bułki, one nie są takie tragiczne, bo jedna ma chyba dwieście dziesięć kalorii albo coś koło tego. Słuchajcie, bo to muszę nagrać. Oczywiście jest to stoisko z takimi okazyjnymi rzeczami. Kto chce halloweenowe jajka? dziesięć halloweenowych jaj. Jeszcze na przecenie. <laughs> O, i jabłuszkowy Jim Beam. Ale przecena dziewięć osiemdziesiąt osiem z dziewięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu. Super. czterdzieści groszy taniej. Zajebiście. No dobra, pięćdziesiąt. O, a tu halloweenowe babeczki.
I halloweenowe chipsy. I halloweenowe oczy? <laughs> No dobra, ale Prince Polo w Niemczech to się skuszę. To, to, słuchajcie, to, te konkretne, to jest smak mojego dzieciństwa. Dosłownie. Smak mojego dzieciństwa. Teraz jeszcze bądź mądry i to spakuj. Ale ciepło w tym aucie. Masakra. Problem logistyczny polega na tym. <laughs> Muszę z tym zrobić porządek. Mam dwie torby monsterów. Wejdziesz? No. He. Ideolo. Tylko teraz nie wiem, co z monsterami. To zabieram. No dobra, jakoś się udało. Tu jeszcze moja poduszka leży, bo ja się ogólnie się spoduszkowałem. Moja woda, bańka do uzupełnienia i cyk, o. Ogólnie spedytor do mnie dzwonił, że wyśle mi bliżej parking na prąd. Ja powiedziałem, że jadę na Belgię, a teraz trochę żałuję. Nie wiem, czy do niego będę dzwonił, bo tu gdzieś kolega podobno ma stać. A mam czekoladki z Korei Północnej od Emila, które dostałem na targach. Kinder Bueno Dark. Nie byłbym sobą, gdybym nie próbował. Kinder Bueno z, jak przypuszczałem, ciemną czekoladą. I teraz tak. Albo ta ciemna czekolada nie jest aż tak ciemna. W sensie nie jest taka rasowa. Albo w Kinder Bueno smak czekolady nie odgrywa większego, większej roli, tylko ten krem w środku, bo szczerze? No to nie, nie odczułem ogromnej różnicy.
Got so much weight on my shoulders, enough to knock me out, but I'm still holding the throne.
Się doświetlę się. Niestety tak kończy człowiek. Eee, jak na dwójce jest jakiś korek. Prawdopodobnie był jakiś wypadek, bo jak ruszałem, Google mi pokazywał godzinę piętnaście korka, teraz pokazuje mi już godzinę czterdzieści korka na dwójce. Więc tak jak widać, jadę sobie landami, więc niemieckie wioski pozwiedzamy.
Guess I got a jinx, You want an honest man, but you don't understand. I won't be here when you wake up again. You want an honest man, but you don't understand. I won't be here when you wake up again. Got so much I need to cover. All the lies I lied, been with me for too long. Got a chance to start over. This guy's the man I was. Correct what I did wrong.
Podobno za chwilę mam tą stację, za nie wiem, sześć kilometrów, siedem kilometrów. Zobaczymy, jak to wygląda. Ja mówię, pierwszy raz się pod prąd podłączam, nie mam pojęcia. Ale cóż, ehm, zraportuję się wam, dwudziesta druga trzydzieści osiem. Finito na dzisiaj. Myślę, że ruszę dopiero w niedzielę. Generalnie mam stąd do portu będę miał około dwieście kilometrów, może dwieście pięćdziesiąt. No i po Anglii jakieś sto pięćdziesiąt, czyli czterysta kilometrów, także myślę, że w niedzielę po południu ruszę dopiero. Tak mi się wydaje. Takim późnym popołudniem.
You want an honest man, but you don't understand. I won't be here when you wake up again. You want an honest man, but you don't understand. I won't be here when you wake up again. You want an honest man.
Nie wiem, czy to słychać, ale słuchajcie, tam jest chłodnia, tam jest chłodnia, tam są chłodnie. One chodzą na ciągłym, chyba na ciągłym. Tu jest taki fajny ten, w ogóle nie wiem kto, ale ktoś stoi od nas. Tak, od nas, zaraz wam pokażę, bo to była taka chwilowa okleina. Ona podobno chyba nie wchodzi na stałe. Po ciemku będzie generalnie gówno widać. Ja wpadłem na pomysł, że skoro tam jest wolne gniazdko, to ja sobie stanę z tej strony. I jak sobie stanę z tej strony, to To będę miał ciszę. Czułem szybko kabel. Napisałem mojemu spedytorowi numer, pod który się podłączyłem. Wiem, nic nie widać, ale tam już macie dwie, które się świecą. I tu mam już informację, że jestem pod prądem, a nie na stacyjce. Ogólnie jeżeli chodzi silnik i chłodnia chodzi z zasilania sprężarkowego, z silnika i podłączymy to pod prąd jednocześnie, to zaczyna nam wyświetlacz piszczeć, że są z dwóch źródeł i trzeba silnik zgasić. I miałem taki zamiar, że napiszę do spedytora, ale zanim on mi to ogarnie, to ja jeszcze powiem coś do kamery i powiem coś w stylu, że no to teraz czekamy, aż podłączą mi prąd. Natomiast nie zdążyłem kamery włączyć, a już mi piszczało. Jest po prostu hiperprędkość. Andrzeju, naprawdę, hiperprędkość. No. To ja idę spać. Tak wygląda sytuacja. Wszystkim wam życzę miłego dnia, fajnego popołudnia, ekstra wieczoru albo dobrej nocy. Trzymajcie się i do zobaczenia jutro. Pyk!
You want an honest man, but you don't understand. I won't be here when you wake up again. You want an honest man, but you don't understand. I won't be here when you wake up again. Got so much I need to cover. All the lies I lied, been with me for too long. Got a chance to start over. This guy's the man I was. Correct what I did wrong. You got a glimpse.